Czy samobójca może pójść do nieba? Tak. Ale jeżeli jego samobójstwo nie było świadomym, dobrowolnym powiedzeniem Bogu: nienawidzę cię i nie chcę być z tobą na wieczność w niebie. Samobójstwo jest wielką tragedią dla samobójcy, jego rodziny, przyjaciół i dla Boga. Dlatego zawsze jest wielkim złem i złamaniem piątego przykazania Bożego: nie zabijaj, czyli grzechem. Samobójstwo jest wielką tajemnicą i może być rozpaczliwym wołaniem o pomoc, kiedy człowiek z powodu cierpienia, strachu, choroby, depresji nie radzi sobie z życiem. Samobójca jakby krzyczał: chcę żyć, ale nie mam na to siły. Tylko Bóg wie, dlaczego samobójca odebrał sobie życie i jaki jest teraz jego los. Ale tylko Bóg był z nim też aż do końca. Więc módl się za samobójców, żebyśmy mogli spotkać się z nimi w niebie. Niech Bóg nauczy nas pomagać ludziom, którzy stracili siłę do życia, żeby nie chcieli już go sobie odebrać. A czy zwierzęta będą w niebie? A to już w następnym odcinku.